Baruch atu Adonaj Elohejnu, błogosławiony jesteś, Panie Wszechświata, Ty, który błogosławisz naród Twój pokojem każdego czasu i każdej godziny, otwórz serce nasze dla nauki Twojej, a za przykazaniami Twoimi niech podążają dusze nasze. Wysłuchaj modlitwy naszej, dziś z tego miejsca przed kościołem Świętej Trójcy i w tym pięknym mieście Gdańsku, które od wieków jest symbolem pojednania. Uczyń i teraz wszystko według imienia Twego, według świętości Twojej i Twej wspaniałej nauki. Oby były ku upodobaniu Twemu słowa ust naszych i myśli serc naszych. Sprawco pokoju na wyżynach swoich, proszę Cię o pokój dla nas. Boże nasz i Boże praojców naszych, który przez usta swych świętych proroków zapowiedziałeś, że nas wybawisz od naszych nieprzyjaciół, a ojcu naszemu Abrahamowi i jego potomstwu dałeś obietnicę szczęścia, Ty, który wywyższasz pokornych i napełniasz dobrami, nie ukrywaj oblicza Twego, gdy Cię wzywamy. Ulecz nasze zwaśnione serca. Spraw, aby nie było konfliktów między religiami, aby bogactwo nie było przyczyną wojen i zniszczenia. Niech skończą się czasy mordów i wzajemnej nienawiści. Daj łaskę opamiętania zbirom imperialnym, którzy od tysiącleci zimną krwią mordują bez skrupułów małe narody. Wiekuisty Boże nasz, uczyń według miłosierdzia i czystości imienia Twego, wysłuchaj wołania naszego o pokój, jak ongiś wysłuchałeś wołania Jakuba, gdy uciekał przed bratem swym Ezawem. Dozwól nam znajdywać miłość, życzliwość, łaskę i miłosierdzie w oczach Twoich i w oczach wszystkich, którzy nas widzą. Narodowi mojemu pomóż wybaczyć lata poniżenia i doznane cierpienia. A jak cnotliwemu Józefowi po doświadczeniach wielkich, a następnie uznaniu w oczach braci zapewniłeś błogosławieństwo z niebios wysokich, tak i nam, choć łucznicy nadal prześladują i czyhają nas, uczyń cuda i nienawiść wzajemną obróć w miłość, a krzywdę w wybaczenie.
Niech Jedwabne i Oświęcim i inne miejsca zagłady nie dzielą już narody. Obdarz błogosławieństwem Twym tych, co pracują na rzecz pokoju. I dozwól nam żyć bez cierpienia i wojen. Boże wzniosły na wyżynach, tylko Ty jesteś trwałym pokojem, imię Twoje pokój. Spojrzyj z niebios na nas i błogosław narodowi Twemu i wszystkim narodom czczącym Twoje imię. Ty, który przysiągłeś praojcom naszym ziemię opływającą mlekiem i miodem, daj życie jasne, proste i piękne. Jako mleka i miodu użycz dziś pokoju i życzliwości wzajemnej. Wyprostuj nasze krzywe drogi, rozwiąż wewnętrzne sprzeczności między wyznawcami Twoimi, oczyść nas z pychy i rozpal w nas miłość. Za świętym Franciszkiem z tego miejsca dziś wołamy: O Panie, uczyń z nas narzędzia Twego pokoju. Strzeż nas, Boże, bo ufamy Tobie, a Twoja wiekuisty wielkość i potęga wraz z pokojem szerokim jak rzeka, niech będzie zawsze nad nami. Amen. Shalom ubracha, pokój z wami.